Ten Lux jest w promocji dzisiaj.
<laughs> Już go pół roku robisz.
Nie. A miał być, kurde, w promocji. A Litwina, tak? Czy tam mówią Lightweighta, tego T54 Lightweight. No tak, no na tych CW na ósemkach jest dobry, ale to będą niedługo nerfy tych. Może tam jeszcze trochę posłuży.
Ja właśnie specjalnie ten wyekspiłem do Maus. Nie kupiłem Mausa, ale mam wyekspione. <laughs>
Miałem fałkę. Miałem sobie odkupić fałkę, żeby sobie robić tą ósmotierową, miałem ten, żeby sobie robić Mausa, a tu kurde wyszło, że ta fałka to jest do tej innej linii właśnie też. I muszę z tą następną fałkę najpierw sobie zrobić. Tą fałkę 100. No to nie, tam jest fajna taka linia, ten München cały, ta fałka 100, PZB2, Polen i Hetzer.
Środek, czy uciekamy?
Zrobicie tak. Ja podjadę najszybciej do środka, tym razem. Nie mają szybkich czołgów. To tak zrobimy tak jak graliśmy, ale to kliknę mi. I tutaj podjedziecie Hetzerami. Tak wychylicie się i patrzycie ten przejazd, tak, żeby, bo oni będzie ich widać przez sekundę. Sekundę, może dwie. Tam już macie sobie zgrać. Powinienem ich spotnąć, bo tam jest... Ten PZB2 jest wolny. Ale już za te chyba mody to już się wzięli, chyba to... Pół minutki, jak nie będzie nic widać, to jedziemy z powrotem, się wracamy i pojedziemy sobie tędy. Nie chcę się też tak, kurde, tutaj pierdolić w Coco Jumbo, kurde.
Albo nie tak. Stójcie sobie dalej w tych krzakach. Patrzcie sobie, patrzcie się tu.
Tylko pamiętaj, że tam kampę lubią, nie? W lewym tym rogu robić.
No, ja wiem, ale ja daleko nie chcę podjeżdżać.
Tam już się nie wychylaj, nie? Bo możesz, wiesz, tam lufa czekać.
Właśnie o to chodzi, żeby tak na... Dobra, żaróweczkę miałem. Stoi gdzieś przy kościele. Albo gdzieś tam na H1. Cofnijcie się i zacznijcie jechać tędy.
5 minutes until the end of battle.
Dobrze, dobrze, nie. O kurde.
Minuta, easy, easy. Tylko najgorsze to będzie, że fontanna, jedziemy z jednej strony, nie?
Ja pojadę z drugiej, spokojnie. Wy tu możecie już ciąć środkiem. No właśnie tak. O, tutaj jest. Nie, ja sobie zginę.
No, raczej nie zdąży. Odbił mnie, he?
Ja sobie zginę, bo już tak stałem sobie po prostu. Nie, no bo... <laughs> Ja po prostu było tak, mówię, ale dwóch zabiliśmy ich, to se stałem i strzelałem do niego, nie? <laughs> Statystyki psuję.
A gdybym ja wybuchł i moja wieża przeleciała na tutaj drugiego Hetzlera i co? <laughs> Ja pierwszym przydopiłem zwykłym, a później miałem na Hetzlerka miałem burzaka.
Na razie wychodzi. <laughs> A to chociaż to już było trochę pod stresem. Stresem.